Oczywiście. Oto dużo ciekawych faktów o kosmosie po polsku. Bez numeracji, żeby tekst był płynny i bogaty w informacje. Kosmos jest ogromny i wciąż w dużej mierze nieodkryty. Szacuje się, że we wszechświecie istnieje ponad 100 miliardów galaktyk, a w każdej z nich miliardy gwiazd. Najbliższą Ziemi gwiazdą poza Słońcem jest Proxima Centauri, oddalona o około 4,24 lata świetlne. Droga Mleczna, czyli nasza galaktyka, ma średnicę około 100 tysięcy lat świetlnych. Światło potrzebuje około 8 minut i 20 sekund, aby dotrzeć ze Słońca na Ziemię. Czarna dziura to obszar przestrzeni o tak silnej grawitacji, że nawet światło nie może się z niej wydostać. Największe znane czarne dziury to supermasywne czarne dziury znajdujące się w centrach galaktyk. Wszechświat rozszerza się od momentu Wielkiego Wybuchu, który miał miejsce około 13,8 miliarda lat temu. Planeta Jowisz jest tak duża, że mogłaby pomieścić w swoim wnętrzu ponad 300 planet wielkości Ziemi. Najgorętszą planetą Układu Słonecznego nie jest Merkury, lecz Wenus. Jej średnia temperatura powierzchni wynosi około 460 z powodu gęstej atmosfery z dwutlenku węgla i efektu cieplarnianego. Neutronowe gwiazdy powstają po wybuchu supernowej i mają tak ogromną gęstość, że łyżeczka ich materii ważyłaby miliardy ton. Kosmos nie jest całkowicie pusty. Znajduje się w nim tzw. ośrodek międzygwiazdowy, złożony z gazu i pyłu. W przestrzeni kosmicznej panuje próżnia bliska absolutnej, ale można tam napotkać mikroskopijne cząstki materii i promieniowanie kosmiczne. Astronauci w stanie nieważkości mogą stracić masę mięśniową i gęstość kości, dlatego na stacji kosmicznej codziennie ćwiczą. Pierwszym człowiekiem w kosmosie był Jurij Gagarin w 1961 roku na pokładzie statku Wostok 1. Największym obiektem stworzonym przez człowieka na orbicie jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna ISS, która porusza się z prędkością około 28 tysięcy km/h. W kosmosie nie rozchodzi się dźwięk, ponieważ nie ma tam powietrza. Saturn ma gęstość mniejszą od wody. Gdyby istniał odpowiednio wielki ocean, unosiłby się na jego powierzchni. Czerwony kolor Marsa pochodzi od tlenku żelaza, czyli rdzy pokrywającej jego powierzchnię. Największy znany wulkan w Układzie Słonecznym to Olympus Mons na Marsie, ma wysokość około 21 km. Istnieją planety typu gorące Jowisze, które krążą bardzo blisko swoich gwiazd macierzystych i mają ekstremalne temperatury. Astronomowie odkrywają coraz więcej egzoplanet, czyli planet poza Układem Słonecznym, jest ich już kilka tysięcy.
Najzimniejsza zmierzona temperatura we wszechświecie to zaledwie kilka milionowych stopnia powyżej zera absolutnego, w tak zwanej mgławicy bumerang. Podczas zaćmienia Słońca Księżyc idealnie zasłania tarczę słoneczną, ponieważ chociaż jest 400 razy mniejszy od Słońca, to znajduje się też 400 razy bliżej Ziemi. Księżyc oddala się od naszej planety o około 3,8 cm rocznie. Największa znana gwiazda UY Scuti ma promień około 1700 razy większy od Słońca. Oczywiście. Oto dużo ciekawych faktów o kosmosie po polsku. Bez numeracji, żeby tekst był płynny i bogaty w informacje. Kosmos jest ogromny i wciąż w dużej mierze nieodkryty. Szacuje się, że we wszechświecie istnieje ponad 100 miliardów galaktyk, a w każdej z nich miliardy gwiazd. Najbliższą Ziemi gwiazdą poza Słońcem jest Proxima Centauri, oddalona o około 4,24 lata świetlne. Droga Mleczna, czyli nasza galaktyka, ma średnicę około 100 tysięcy lat świetlnych. Światło potrzebuje około 8 minut i 20 sekund, aby dotrzeć ze Słońca na Ziemię. Czarna dziura to obszar przestrzeni o tak silnej grawitacji, że nawet światło nie może się z niej wydostać. Największe znane czarne dziury to supermasywne czarne dziury znajdujące się w centrach galaktyk. Wszechświat rozszerza się od momentu Wielkiego Wybuchu, który miał miejsce około 13,8 miliarda lat temu. Planeta Jowisz jest tak duża, że mogłaby pomieścić w swoim wnętrzu ponad 300 planet wielkości Ziemi. Najgorętszą planetą Układu Słonecznego nie jest Merkury, lecz Wenus. Jej średnia temperatura powierzchni wynosi około 460 z powodu gęstej atmosfery z dwutlenku węgla i efektu cieplarnianego. Neutronowe gwiazdy powstają po wybuchu supernowej i mają tak ogromną gęstość, że łyżeczka ich materii ważyłaby miliardy ton. Kosmos nie jest całkowicie pusty. Znajduje się w nim tzw. ośrodek międzygwiazdowy, złożony z gazu i pyłu. W przestrzeni kosmicznej panuje próżnia bliska absolutnej, ale można tam napotkać mikroskopijne cząstki materii i promieniowanie kosmiczne. Astronauci w stanie nieważkości mogą stracić masę mięśniową i gęstość kości, dlatego na stacji kosmicznej codziennie ćwiczą. Pierwszym człowiekiem w kosmosie był Jurij Gagarin w 1961 roku na pokładzie statku Wostok 1. Największym obiektem stworzonym przez człowieka na orbicie jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna ISS, która porusza się z prędkością około 28 tysięcy km/h. W kosmosie nie rozchodzi się dźwięk, ponieważ nie ma tam powietrza. Saturn ma gęstość mniejszą od wody. Gdyby istniał odpowiednio wielki ocean, unosiłby się na jego powierzchni. Czerwony kolor Marsa pochodzi od tlenku żelaza, czyli rdzy pokrywającej jego powierzchnię. Największy znany wulkan w Układzie Słonecznym to Olympus Mons na Marsie, ma wysokość około 21 km. Istnieją planety typu gorące Jowisze, które krążą bardzo blisko swoich gwiazd macierzystych i mają ekstremalne temperatury. Astronomowie odkrywają coraz więcej egzoplanet, czyli planet poza Układem Słonecznym, jest ich już kilka tysięcy.
Najzimniejsza zmierzona temperatura we wszechświecie to zaledwie kilka milionowych stopnia powyżej zera absolutnego, w tak zwanej mgławicy bumerang. Podczas zaćmienia Słońca Księżyc idealnie zasłania tarczę słoneczną, ponieważ chociaż jest 400 razy mniejszy od Słońca, to znajduje się też 400 razy bliżej Ziemi. Księżyc oddala się od naszej planety o około 3,8 cm rocznie. Największa znana gwiazda UY Scuti ma promień około 1700 razy większy od Słońca. Dużo ciekawych faktów o kosmosie po polsku. Bez numeracji, żeby tekst był płynny i bogaty w informacje. Kosmos jest ogromny i wciąż w dużej mierze nieodkryty. Szacuje się, że we wszechświecie istnieje ponad 100 miliardów galaktyk, a w każdej z nich miliardy gwiazd. Najbliższą Ziemi gwiazdą poza Słońcem jest Proxima Centauri, oddalona o około 4,24 lata świetlne. Droga Mleczna, czyli nasza galaktyka, ma średnicę około 100 tysięcy lat świetlnych. Światło potrzebuje około 8 minut i 20 sekund, aby dotrzeć ze Słońca na Ziemię. Czarna dziura to obszar przestrzeni o tak silnej grawitacji, że nawet światło nie może się z niej wydostać. Największe znane czarne dziury to supermasywne czarne dziury znajdujące się w centrach galaktyk. Wszechświat rozszerza się od momentu Wielkiego Wybuchu, który miał miejsce około 13,8 miliarda lat temu. Planeta Jowisz jest tak duża, że mogłaby pomieścić w swoim wnętrzu ponad 300 planet wielkości Ziemi. Najgorętszą planetą Układu Słonecznego nie jest Merkury, lecz Wenus. Jej średnia temperatura powierzchni wynosi około 460 z powodu gęstej atmosfery z dwutlenku węgla i efektu cieplarnianego. Neutronowe gwiazdy powstają po wybuchu supernowej i mają tak ogromną gęstość, że łyżeczka ich materii ważyłaby miliardy ton. Kosmos nie jest całkowicie pusty. Znajduje się w nim tzw. ośrodek międzygwiazdowy, złożony z gazu i pyłu. W przestrzeni kosmicznej panuje próżnia bliska absolutnej, ale można tam napotkać mikroskopijne cząstki materii i promieniowanie kosmiczne. Astronauci w stanie nieważkości mogą stracić masę mięśniową i gęstość kości, dlatego na stacji kosmicznej codziennie ćwiczą. Pierwszym człowiekiem w kosmosie był Juri Gagarin w 1961 roku na pokładzie statku Wostok 1. Największym obiektem stworzonym przez człowieka na orbicie jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna ISS, która porusza się z prędkością około 28 tysięcy km/h. W kosmosie nie rozchodzi się dźwięk, ponieważ nie ma tam powietrza. Saturn ma gęstość mniejszą od wody. Gdyby istniał odpowiednio wielki ocean, unosiłby się na jego powierzchni. Czerwony kolor Marsa pochodzi od tlenku żelaza, czyli rdzy pokrywającej jego powierzchnię. Największy znany wulkan w Układzie Słonecznym to Olympus Mons na Marsie, ma wysokość około 21 km. Istnieją planety typu gorące Jowisze, które krążą bardzo blisko swoich gwiazd macierzystych i mają ekstremalne temperatury. Astronomowie odkrywają coraz więcej egzoplanet, czyli planet poza Układem Słonecznym, jest ich już kilka tysięcy.
Najzimniejsza zmierzona temperatura we wszechświecie to zaledwie kilka milionowych stopnia powyżej zera absolutnego, w tak zwanej mgławicy bumerang. Podczas zaćmienia Słońca Księżyc idealnie zasłania tarczę słoneczną, ponieważ chociaż jest 400 razy mniejszy od Słońca, to znajduje się też 400 razy bliżej Ziemi. Księżyc oddala się od naszej planety o około 3,8 cm rocznie. Największa znana gwiazda UY Scuti ma promień około 1700 razy większy od Słońca.